Witam serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu e, Audi A cztery S-Line Plus e, w wersji Black Edition z unikatowym kolorem Quantum Grey. Auto absolutnie w topowej wersji, e, wyjątkowe pod każdym względem, jedyny egzemplarz dostępny, e, dostępny w kraju. Auto doposażone e, w maksymalnej wersji praktycznie wyposażenia, już ciężko coś e, dodatkowego tutaj dołożyć. Zanim, mm, zanim opowiemy szczegółowo o pojeździe, powiem kilka słów, skąd to auto się u nas wzięło. Wszystkie auta kupujemy poprzez dom aukcyjny, e, na aukcjach aut poleasingowych, z banków, z wynajmów długoterminowych. Tylko i wyłącznie takie źródło nas interesuje. Ze względu e, na fakt, że posiadamy wszystkie dokumenty pochodzeniowe pojazdu, e, posiadamy bardzo szczegółowe raporty odnośnie stanu technicznego pojazdu, odnośnie historii serwisowej, posiadamy szczegółowe informacje odnośnie historii szkodowej, powłoki lakierniczej. Stąd też jesteśmy pewni absolutnie tego, co prezentujemy i jakie auto sprzedajemy. U nas nie ma absolutnie żadnych niespodzianek. E, prezentowany egzemplarz pochodzi z Niemiec, pochodzi z, z instytucji finansowej stricte z Niemiec. E, ofertę skierowaną mamy zarówno do firm, jak i do osób fizycznych. E, na auto wystawiamy pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, więc firmy mają, e, jeszcze, e, tą możliwość odliczenia sobie tego należnego podatku V A T, co sprawi, że cena pojazdu będzie bardzo atrakcyjna. Osoby fizyczne, e, nie zapłacą dwa procent podatku P C C, w związku z tym to też jest jakaś pokaźna kwota, która zostaje w Państwa kieszeni. E, w związku z tym, że na auto wystawiamy pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, e, biorąc za, załóżmy takie auto na firmę, można kupić je sobie w leasing, e, można kupić je sobie w kredyt, można kupić je za gotówkę. E, kupując od nas takie auto w leasing bądź w kredyt, zakup takiego auta nie różni się absolutnie niczym od zakupu od polskiego dealera, ponieważ posiadamy, e, absolutnie wszystkie dokumenty, e, takie same jak polski dostawca, to znaczy posiadamy dokumenty wszystkie pochodzeniowe, czyli fakturę, potwierdzenie zapłaty za auto, mamy autoryzację w, praktycznie we wszystkich, e, we wszystkich najlepszych, e, bankach. W związku z tym z naszej strony zakup takiego pojazdu, e, sprzedaż takiego pojazdu, e, przez jakikolwiek bank nie będzie, e, robił, nie będzie żadnego z tym, e, problemu. Teraz co do auta. E, auto pochodzi z dwa tysiące osiemnastego roku, posiada bardzo unikatowy, e, kolor Quantum Grey, bardzo pożądany przede wszystkim kolor, jest w idealnym pakiecie, gdyż posiada jeszcze pakiet Black, to znaczy, e, posiadamy tutaj, e, grill, e, Black Edition, posiadamy, e, dziewiętnastocalowe dziewiętnastocalowe, tak, dziewiętnastocalowe koła Audi Sport R S. Dla znawców Audi, no to każdy wie, że to jest najbardziej pożądany wzór felg. I tak naprawdę gdzieś tam na, na rynku wtórnym są to jedne z najdroższych modeli, jakie są dostępne. Dodatkowo auto poprzez pakiet Black posiada listwy od wersji S-Line też w kolorze, również w kolorze czarnym. Dodatkowo tutaj jest taki emblemat Audi na tylnych drzwiach z jednej i z drugiej strony, co bardzo ładnie się komponuje, zwłaszcza z tym kolorem. Wszystkie listwy oczywiście tutaj relingi, listwy, nie ma nigdzie żadnego chromu, wszystko jest w pakiecie właśnie Black, Shadowline, jak zwał, tak zwał. Eee, I tak jak wcześniej wspomniałem, auto doposażone top, posiada reflektory matrycowe. Poprosimy o otwarcie samochodu. O, to są e, refle-, re-, reflektory H D Matrix, czyli mamy pływające kierunki z przodu i z tyłu, ale to jest tylko bajer, ale ponadto to są auta, lampy już matrycowe, które nam wycinają kawałek jezdni, oświetlają, nie oświetlają nam nadjeżdżające z przeciwka, same zmieniają nam światła z tak zwanych długich na krótkie. To są totalnie już lampy bezobsługowe, więc, więc, więc to już jest najwyższy model lamp. Auto posiada, tak tutaj Państwo widzicie, radar, czyli aktywny tempomat, czyli utrzymuje nam odległość od poprzedzającego nas pojazdu. Ponadto auto jest jeszcze wyposażone w funkcję Lane Assist, czyli utrzymuje nam tor jazdy, plus system BLIS, martwe pole, czyli nie najedziemy na nikogo, kto nam tam podjeżdża w martwy punkt. Te wszystkie systemy bezpieczeństwa sprawiają, że mamy pewną funkcję autonomiczną już jazdy na autostradzie. Auto nas samo utrzyma w pasie, samo utrzyma nam odległość od poprzedzającego nas pojazdu. No to już jest najwyższy, e, najbardziej rozwinięty system, e, jaki jest na chwilę obecną dostępny w samochodach. Oczywiście jeszcze czarne lusterka stylistycznie pasują bardzo, zarówno jak do koloru, jak i do całego samochodu. Sprawia to, że auto prezentuje się bardzo zadziornie i bardzo wyjątkowo. Eee, nie wiem, czy wcześniej wspomniałem, auto w pełni z dwa tysiące osiemnastego roku. E, oczywiście w absolutnie pełnym, oryginalnym lakierze. Cały lakier w tym samochodzie mamy w granicach stu mikronów. Utrzymany jest, tak jak Państwo widzicie, ja tutaj filmu ani nie retuszuję, e, nie mamy ustawionych żadnych filtrów, e, więc byłoby wszystko widać. W ogóle lakier jest nigdzie praktycznie nieodpryśnięty. Wiadomo, że jak ktoś przyjedzie z jakąś mikrolupką, czy będzie się tak mocno przyglądał, to jakiś tam drobny odprysk znajdzie. Natomiast jest to pojazd używany, a zachowany w stanie perfekcyjnym. Eee, nawet, nie wiem, czy mi się uda nagrać, szyba czołowa jest oryginalna.
To jest dosyć rzadkością przy autach sprowadzanych z Niemiec. Cały lakier w granicach stu do stu trzydziestu mikronów, to, to każdy może dzisiaj zweryfikować sobie pierwszym lepszym czujnikiem. Przejdziemy jeszcze na tył pojazdu, zanim zajdziemy do środka. Jeszcze tak pokażemy tutaj, jak ten auto nam się prezentuje z boku. O, z tyłu mamy również pływające kierunki, co teraz pokażemy Państwu. To już są, jeszcze raz poprosimy. O, tak to mnie, jeszcze raz otwarcie. O, tak to mniej więcej się kształtuje. Nawet z tyłu dyfuzor zderzaka S-Line mamy też w kolorze czarnym od wersji Black, co wygląda naprawdę niesamowicie. W połączeniu z kolorem Quantum Grey. No, dla mnie jest to topowy kolor. Klapa oczywiście jest elektrycznie sterowana. Dwa przyciski świadczą o tym, że jest z czujnikiem na nogę, na gest nogi tak naprawdę, czyli mamy ręce załadowane. W ogóle cały samochód, w ogóle cały samochód ma tą funkcję wolne ręce, keyless go, jak to zwał, tak to zwał. Mamy kluczyki w kieszeni, a auto sobie zamykamy i otwieramy, dotykając tutaj palcem. Właśnie w taki sposób auto nam się zamyka, otwiera. Podświetlane pięknie klameczki. Tak to się kształtuje. Zajrzymy może do środka. W środku już e, na dzień dobry widać, że jest to wersja bardzo wyjątkowa. Tutaj nam się wyświetla emblemat z logo Audi. Oczywiście podświetlane progi e, od wersji S-Line. Wygląda tak. Wygląda naprawdę niesamowicie. W nocy wygląda jeszcze lepiej. Całe auto mamy w, w pakiecie obszytym skórą z czerwoną nicią, co prezentuje się znakomicie, a utrzymane jest w następujący sposób. Robimy specjalnie zbliżenie, żeby pokazać, to jest rączka najbardziej narażona na zużycie, gdyż to jest rączka kierowcy, jest używana ona za każdym razem, ale tak jak widać na filmie, auto utrzymane w stanie perfekcyjnym. Oczywiście mamy jeszcze tam pedały od wersji S-Line, e, czyli są to z aluminiowymi nakładkami. No idziemy do ciekawszych rzeczy. E, fotele. Fotele w pełni skórzane i też wszystkie obszyte czerwoną nicią. Wygląda to następująco. Ja jeszcze tak specjalnie tutaj zrobię zbliżenie, żeby Państwu zaprezentować, w jakim stanie, w jakim stanie jest, yy, zwłaszcza ten boczek tutaj fotela, że to jest zachowane w stanie idealnym. Auto trafiło do nas dosłownie dwadzieścia cztery godziny temu. Zostało tylko przez nas wyczyszczone yy, i praktycznie od razu robimy prezentację. Poproszę kluczyki. Przejdziemy do środka. Środek oczywiście doposażony maksymalnie. To znaczy mamy tutaj ściętą kierownicę, e, ściętą kierownicę e, z wersji S-Line, również obszytą czerwoną nicią, tak jak tu widać właśnie na filmie, i z manetkami F jeden w kierownicy, czyli to już jest najwyższa, Liga, nazwijmy to tak. W Audi nie może dzisiaj zabraknąć, o, tu nam się zapalił system BLIS na chwilę, to Państwu pokażę. W Audi nie może oczywiście zabraknąć, e, nie może zabraknąć wirtualnego kokpitu kierowcy. I to jest naprawdę gdzieś tam fajne. Chwilę nam się to, te systemy wszystkie powłączają. Wygląda to, o, już nam się systemy powłączały. Systemy mamy absolutnie wszystkie. Mamy tu czytanie znaków drogowych. Jeżeli e, takowe auto szczyta gdzieś tu w trakcie jazdy się znajdą, no to tu nam się pojawią te znaki. Mamy funkcję asystę kierowcy i tutaj, jak Państwo widzicie, a teraz włączam system Lane Assist. Zwolnimy tutaj mm, hamulec i tak jak Państwo widzicie, możemy sobie ustawić dystans od poprzedzającego nas kierowcy. Możemy również sobie ustawić mapę. To jest w trybie nocnym. Tak wygląda mapa w trybie dziennym. No więc tak jak mówię, wirtualny kokpit zegarów. Oczywiście jest oświetlenie ambiente, całe wnętrze nam się tutaj tak podświetla oraz również tutaj tunel środkowy też mamy obszyty skórą i czerwoną nicią. Wygląda to następująco. E, najlepsza skrzynia biegów, tutaj nawet kożuszek jest e, obszyty też czerwoną nicią. No są takie smaczki w tym samochodzie, które sprawiają, że naprawdę to auto jest wyjątkowe pod każdym względem. Dekor, e, dekor Piano Black, no najładniejszy dekor z możliwych. Są tacy, co narzekają, że on delikatnie tam się lubi palcować, na, to tak kolokwialnie mówiąc. Natomiast e, no, wygląda on najlepiej. No, chyba nie ma ładniejszego dekoru od Piano Black. Do tego pakiet trzystrefowej klimatyzacji plus podgrzewane fotele. Eee, co dalej? Oczywiście zmienne tryby jazdy, czyli Drive Select możemy sobie ustawić, Auto, Sport, Dynamic, Individual. Możemy sobie, mamy kamerkę cofania, co też jest bardzo potrzebne e, przy parkowaniu, przy manewrowaniu pojazdem. E, nie jest to dostępne w każdej A cztery. E, przejdźmy może tu do trybów, do asystentów kierowcy. Jak ja bym chciał pokazać wszystko, co to auto posiada, to ten film by Państwa zanudził, bo był to, by był, byłby to wykład chyba, który by trwał z, z półtorej godziny, więc staramy się tu streszczać. E, z systemu bezpieczeństwa mamy wszystkie. No, sygnalizację podczas parkowania, radar aktywny tempomat, sygnalizowanie odstępu, e, martwe pole, lane assist, zalecanie przerwy, dosłownie wszystkie systemy, jakie mogą tylko być. Oczywiście mamy Audi Smartphone Interface, czyli możemy sobie tutaj podłączyć Androida lub iPhone'a i no, Apple CarPlay, tak zwana, tak zwana funkcja, lub Android Auto, czyli cały telefon sobie przerzucimy tutaj na główny komputer. Całe auto utrzymane jest w stanie Na zdecydowane ocenę w skali jeden do pięciu na pięć z plusem, gdyż nie posiada absolutnie żadnych rysek, nie posiada żadnych elementów, które irytują użytkownika podczas codziennej, codziennego użytkowania pojazdu. Całe auto zachowane jest w stanie absolutnie perfekcyjnym, co też również pokażę Państwu z tyłu. Mamy takie czasem wrażenie tutaj, e, że z tyłu w tych kombi, w samochodach niektórych, które posiadamy, chyba nikt nie jeździł, bo te samochody zachowane są w stanie praktycznie salonowym. Z tyłu też mamy emblemat Audi, tutaj nam się podświetla, co jest fajne. Oczywiście też jest w pełni obszyty czerwoną nicią, tu z dekorem Piano Black, który wygląda świetnie. No i tylna kanapa, która nie ma żadnych śladów użytkowania, absolutnie. Takie wrażenie, jakby nikt tutaj nie jeździł. Jak wcześniej wspomniałem, oddzielna strefa klimatyzacji dla pasażerów z tyłu. Można sobie ustawić. Jeszcze Państwu pokażę tak, jak wygląda kokpit. Wygląda on następująco. Także myślę, że możemy przejść do podsumowania. Także jeszcze raz. Audi A cztery w wersji S Line Plus, dwa tysiące osiemnasty rok z pakietem Quantum Grey. Eee, z pakietem, z kolorem, przepraszam, z kolorem Quantum Grey, eee, w pełni oryginalny lakier, w pełni legalne źródło pochodzenia. Wystawiona cena jest ceną brutto. Pełna faktura V A T dwadzieścia trzy procent. Dziękuję pięknie za poświęcony czas.